Komunikacja miejska w gminie Końskie funkcjonuje od marca dwa tysiące dwudziestego roku. Przyglądamy się statystykom dotyczącym sprzedaży biletów za ubiegły rok.
To podsumowanie nie jest jeszcze kompletne, ponieważ nie obejmuje grudnia. Tutaj ostatnie rozliczenia będą związane z rozliczeniami naszych partnerów w Urzędzie Marszałkowskim i w związku z tym naszego rozliczenia w Urzędzie Wojewódzkim. Natomiast za miesiące od marca do listopada w sumie mamy sprzedanych ponad czterdzieści sześć tysięcy biletów, z tego zdecydowaną większość, bo ponad czterdzieści pięć tysięcy stanowią bilety jednorazowe, prawie osiemset biletów to bilety miesięczne. Ten stan rzeczy jest wbrew pozorom jednak zadowalający, biorąc pod uwagę fakt, że komunikacja ruszyła wraz z pandemią i potem wyłączenie zarówno wielu instytucji, jak i przede wszystkim szkół spowodowało, że ten, ta możliwość, ta szansa stworzona przez komunikację nie mogły być w pełni wykorzystane.
W zestawieniu figuruje szesnaście linii komunikacji miejskiej. Najwięcej biletów zostało sprzedanych w sierpniu. Było ich dokładnie sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Burmistrz Końskich uważa, że to dzięki tymczasowej linii ósmej relacji Końskie-Sielpia-Końskie działającej w weekendy przez lipiec i sierpień oraz ówczesnemu poluzowaniu obostrzeń. Ciekawostką jest, że przez dwa miesiące busy sezonowej linii sprzedały dwa tysiące trzydzieści pięć biletów, z czego tysiąc pięćset osiem w samym sierpniu. Najbardziej opłacalna od marca do grudnia okazała się być linia numer jeden. Paruchy, Sielpia, Nowy Sokołów przez Końskie i Nowy Dziebałtów, w której od marca do grudnia wykupiono jedenaście tysięcy dwieście czterdzieści dwa bilety. Popularnością cieszy się także linia numer dwa Radomek, Końskie, Barycz przez Bedlno i Kornice. Tutaj sprzedano osiem tysięcy siedemset sześć biletów. Najmniej przejazdów odnotowano w nowo powstałych liniach działających od września w godzinach, w których dzieci jadą bądź wracają ze szkoły. Łącznie w ośmiu takich liniach sprzedano dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć biletów, z czego siedemset trzydzieści dwa z nich to bilety miesięczne. Biorąc pod uwagę linie, które jeżdżą stale od marca, niezmiennie najmniej uczęszczane są numery pięć i sześć, czyli analogicznie trasy Końskie, Niebo Końskie oraz Końskie, Końskie przez Jeżów i Nałęczów. Piątka sprzedała w omawianym okresie tysiąc siedemset dwadzieścia trzy bilety, szóstka dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden. Łącznie są to cztery tysiące sto cztery bilety, czyli ciągle mniej niż najmniej opłacana linia poza numerami pięć i sześć. Mówimy tu o linii numer siedem relacji Końskie-Stara Kuźnica przez Paruchy i Dyszów, w której to sprzedano cztery tysiące sześćset czternaście biletów.